Dzień dobry, dzień dobry. <clears throat> Witam Was serdecznie bladym świtem. Są wczesne godziny poranne, czyli dziewiąta. Słońce ledwo wstało, czyli godzinę temu. Kawka wypita. No i tradycją weekendową wyruszamy na zwiedzanko. Dzisiaj jedziemy do Den Helder. I dlaczego Den Helder? <clears throat> Bo Den Helder jest miastem, w którym zawsze, zawsze, zawsze był główny port marynarki wojennej Królestwa Niderlandów i znajduje się tam Muzeum Morskie związane z flotą wojenną. I jedziemy dzisiaj zobaczyć to muzeum, pooglądać stare unikatowe okręty. Okręt podwodny też mają, też można zwiedzić, no ale powojenny, żeby nie było, że U-bot. I no cóż, czego nie pamiętam o tym muzeum, to powiem wam na miejscu, bo przyjechała winda, wsiadam, jadę. A co, co ciekawego będzie, no to na pewno wam pokażę, jak zawsze. Chyba że znajdzie się jeszcze jakieś miejsce i czas na jakieś bonusowe rzeczy, których nie przewidzieliśmy do zobaczenia, a zobaczymy, no to tym bardziej wam pokażę. No więc co? Do zobaczenia w Den Helder. No i jesteśmy w Den Helder. No i tu jest ten okręt podwodny, o którym wspominałem. Nazywa się Tuńczyk. Jest to relatywnie mały okręcik. No ale co? Mały kraj, mały okręt. Można sobie go zobaczyć w całej okazałości. Wejście do środka też jest, ale to później. Na razie spacerujemy, ledwo wysiedliśmy z auta. I taki szybki, mały rekonesans po okolicy. I zaraz wbijamy do środka jakiś bilet, te sprawy. I idziemy na kawę. I tak wygląda to maleństwo. To jest naprawdę małe. Ale będziemy w środku i wam pokażę, jak to wygląda.
No i tak się oszczędza przestrzeń muzealną, gdzie jeden z eksponatów <laughs> wystaje ponad kanał, a wbijamy dokładnie tu. Dobra pany, idziemy. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale jest to model pierwszego pancernika floty holenderskiej, wybudowany w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku, wodowany w sześćdziesiątym szóstym, w służbie do dziewięćdziesiątego czwartego. No, a coś podobnego stoi tutaj w porcie i będziemy mogli to wejść na pokład i obejrzeć. Także na razie oglądajcie miniaturę, a potem będzie oryginał. Na wstecznym?
Na wstecznym. Trochę problematyczne dla takiego wielkoluda.
No to ja też na wstecznym. To będziesz kręcił, jak ja schodzę?
Twoją?
Może być moją.
To dawaj.
A to teraz będzie chwila prawdy. Będzie wesoło. Będzie jedno długie ujęcie. Dobra. Uwaga, będę pokazywał swój zadek.
Je moet een beetje buiten. Nee, niet geen brug. Je mag doorlopen hoor.
Nie potknij się, bo tu torpeda.
Ja, de deur gaat ik al. Die tonijn waar we nu op zitten, dat is een onderzeeboot.
Jest! Dziękuję bardzo.
En vroeger had je duikboten. En het enige verschil tussen een duikboot en een onderzeeboot is dit ding. Dat ga ik vertellen. Een duikboot ging op water.
Jeszcze Adrian pokonuje schody, a my idziemy tam.
Die moest boven water komen om te kijken wat er voor uh, vijanden waren.
<clears throat> Idziemy?
En dan ging hij weer onder water. En dan goot hij zijn torpedo's af.
O, Holandia jest klimat, ale naprawdę dla wysokich to nie jest zbyt.
No, pod spodem jeszcze jest jeden pokład, ale jest nieczynny.
Tam był najlepszy klimacik w sumie, no. I muzyką coraz ciekawiej jest.
I to jest siedemdziesięcio bodajże sześciometrowy okręt podwodny, czyli mały, i prawie siedemdziesiąt osób załogi. To jest około metra bieżącego okrętu na, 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 na marynarza. No, oficerowie też za dużo miejsca nie mieli. Grodzie. Drzwi, znaczy drzwi, nie wiem jak to się nazywa fachowo.
Dźwięki, nie? Nagrane. <laughs> Ja mówię, co jest?
A tutaj sobie spał dowódca. No dowódca też miał ciasno.
Dobra, dobra. Zrób mi zdjęcie. Czekaj. Twojego telefonu? Co z twojego później myślę.
Chłopaki, naprawdę wypełniacie ten okręt w pełni.
Eee. Kurde, to daj się swojego zrobię.
Słuchajcie, ciasnota, klaustrofobia, <laughs> wszystko co chcecie, to tu jest.
Bo ja mam filmik zastopowany, a jak sobie zrobimy najwyżej.
Jest po prostu prze wesoło. Muszę, muszę dać na dłuższy patyk, wtedy będzie to lepiej widać. No jak ja się prostuję, to mam jeszcze dwa centymetry do tej rury, która idzie nad moją głową. A tu jest kabina sonaru. A dalej jest peryskop. O proszę. To jest takie flagowe urządzenie chyba na każdym okręcie podwodnym.
Yards, nine hundred forty-two seconds.
Okej.
Me on the
Okay. Spróbujemy coś zobaczyć
Tube one and two, weapon readiness state one.
na powierzchni.
Roger, stand by to fire on the twenty-three.
Widać coś? To się okaże później.
Roger, one thousand nine hundred yards.
Ale,
Last setup and fire.
Last setup and fire.
ale jest takie zamglenie, że widać tylko ciężarówki, które stoją w korku do promu na Texel.
Bearing is left.
<laughs>
fourteen hundred yards, ten seconds, fire!
No, no.
Fire!
A tu jest drugi peryskop. A tutaj miejsce, gdzie się peryskop chowa. Idziemy tam, tam, tam. Ale popatrzcie się. Prawie jeden na drugim siedzi. Jaka ciasnota, ale wideooperator robi równie filmy. O, będzie konkurencja mi rosła na kanale. O.
Nawet tego na kanał nie dostaniesz.
Czego?
Tego, tego filmu.
A, widzisz?
Co? Moje kolano.
A myślałem, że łbem zaważyłeś.
Nie.
Patrzcie się, jak ciasno. Bokiem na krakowiaczka.
No.
<laughs> A, to tu jesteśmy w sypialni. <laughs> No to faktycznie trochę ciasno tutaj. A tutaj druga sypialnia. siedemdziesiąt chłopa na takiej małej przestrzeni. Kładziesz się? Ty patrz, tu jeszcze u góry jest jedno.
Ej, to ja bym się położył.
<clears throat> No kładź się, tutaj można. Ale co, na które chcesz wejść?
Tu chyba. O Jezu.
Masz. Chyba z osiem.
Poszło?
Wybierzesz sobie.
Wow. Teraz dziku. <laughs>
To nie jest takie łatwe.
Będziesz miał pamiątkę życia.
Masz cztery piętra do wyboru.
O ja pierdzielę. Ale z tyłu tutaj to, to jest naprawdę wyzwanie, nie? Tu.
Włazisz?
Samym to nie da rady wyjść, na pewno nie.
Przecież ja myślę, że się tu nie zmieszczę.
No ale to wybierz sobie, masz...
Ale i tak się nie zmieszczę.
Na to by się zmieścił.
Dlaczego masz się nie zmieścić? Możesz się położyć na podłodze i wturlać na to najniższe.
Tam by się...
Weź, za ciebie w tu lata.
Aha, bo tu jest szyba, dobra.
A tam jeszcze z tyłu trzeci rząd takich łóżeczek.
O, ale ciasnota tu jest.
Dobra. Prze- przerobiliśmy <laughs> klimaty sypialniane. I idziemy dalej. O, podoficerska kajuta z mesą. A teraz wpadamy. Kuchnia. No jak na siedemdziesiąt osób, to trochę mała ta kuchnia. Kolejne drzwiczki. Ojejcie.
Powiem ci, że to jest fajna wioseczka.
Dostaję klaustrofobii, zaraz muszę stąd wyjść.
A tutaj jest podwodne cygaro. <laughs> A nad tym spali ludzie. No brawo.
Czekaj, muszę to się do tego, bo
Nerwy, nerwy jak postronki. No i cztery, i cztery wyrzutnie torpedowe.
Masz takie coś?
Eee... A, jesteśmy na rufie.
Ale ten.
Okej.
Ale jak mi tego palca robiła, Eee, on, ja miałem stan przed zemdleniem, nie?
No to już wiem, gdzie jesteśmy. Odnaleźliśmy się.
Wstałem, robię zapalone gołe kolana, nie?
Yy, jesteśmy przy rufowych wyrzutniach, czyli, czyli tu,
Prowadziła, nie, emergency, nie, siłę powietrza zapałem, ale ale mówię, stary, co
a wchodziliśmy tędy. No i przeszliśmy sobie cyk, cyk, cyk tym górnym pokładem, bo poniżej się nie dało. Tam są silniki, akumulatory i różne inne.
Niet meer, ja.
Łazieneczka.
Ik wil een fruitpotsen, Robin.
Dwa palce na bogato.
Heb je het gezien of wat?
Het is gewoon aan de
Iemand terug naar boven.
I tutaj jest wyjście.
Ligt zo nog.
Jeszcze dodatkowe łóżeczka, które są podniesione.
Als om lucht te krijgen. Deze nog en dan uit het gat.
No to tych łóżek tutaj rzeczywiście.
To by mi się podobało, naprawdę.
Opa! No, a tutaj można zobaczyć, jak to jest skonstruowane. Jakie to kurde ciasne. Ło. A tam na horyzoncie, tam, tam, tam płynie sobie prom na wyspę Texel, która znajduje się w zasięgu wzroku, ale dzisiejsza pogoda uniemożliwia tego typu widoki. siedemdziesiąt sześć metrów, mały, nie? Taki kurdupel. No, a teraz idziemy tam, jak ten komin, maszty. I idziemy oglądać, co tam stoi. Adrian zdobywca. Pierwszy rzut oka na Skorpiona. Jeszcze maszty, jeszcze żagle, ale już komin. Okręt z tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku. No i już miał obrotową wieżę artyleryjską. No, robi robotę. No jest klimat.
Mhm.
Od razu widać, że to ma sto pięćdziesiąt lat, wykonanie jest totalnie inne.
Kapitalnie.
No to jest starsze od Titanica. <laughs> W przeciwieństwie do Titanica to nadal jest na wodzie. Kajuta. No ale nie, no wszystko ręczna robota, wykonanie, wykończenie. Z podziałem na klasy. Pierwszy oficer. No to to ma sens.
Zejście pod pokład. Co tam jest, Adrianie? Kajuta robocza kapitana Star... O, no. No w takich warunkach to człowiek mógł pracować. A u góry świetlik. A tutaj? A tutaj główny steward przygotowywał jedzenie dla kapitana statku. Ha, okej. No i w środku tego małego okręciku właśnie jesteśmy. Minęliśmy maszynownię. Najniższy poziom, no nie byliśmy. No ale tak wygląda Skorpion w środku. Zwiedziliśmy go dość gruntownie. Jeszcze została tylko kawiarnia. To jest Skorpion, tu jest Abraham. Idziemy zwiedzać Abrahama, bo Abraham jest bardzo ciekawym, historycznie znanym okrętem, który po agresji Japonii na kolonie holenderskie i na in, zwłaszcza na Indie holenderskie, to ten okręt udawał wyspę. Był zakamuflowany gałęziami i w dzień stał w dryfie, w nocy płynął i po dziewięciu dniach takiej podróży udawania wyspy dopłynął do Australii i przeżył wojnę. Skubany. To co? To wbijamy. Zobaczymy stawiacz min Abraham Reinsen. Jakim cudem się znalazłeś tutaj przed nami? Znalazł inne schody. Cwaniaczek.
Już wiem, już wiem, jakie zdjęcia chcę.
Okej. Ty, a to tak możesz? A kurwa, możesz, nie możesz, już to zrobiłeś.
Nie widzi. Zrobi się ktoś.
Adrian, pstrykniesz mu? <clears throat>
Może ta perspektywa dalsza będzie dobra?
Przeładuj.
A przyjmij pozycję tak jakoś się schyl, o tak, o, no. Wal w Japońców. A możesz to obracać lewo, prawo?
Dobra, już.
Możesz tym obracać jakoś, ruszać? Nic.
Chcesz następny?
No. siedemdziesiąt lat nieużywane, <laughs> no to się zardzewiało.
Się udało. Już znowu o tym myślę.
A tu jest mostek. I tutaj wydawano rozkazy.
No elegancko.
Tuba głosowa. No i mózg okrętu. Tu już ktoś szalupę zajumał. Tutaj działko przykryte plandeką. A tutaj oczywiście nie można wejść. No szkoda. Martin miałby frajdę. No ale cóż. Nie można mieć wszystkiego naraz. No więc chyba zwiedziliśmy wszystko, co można było zobaczyć na okręcie, który udawał wyspę. Naprawdę udało im się pięknie oszukać Japończyków. No jest to jedna z takich bardzo interesujących, nietypowych historii drugiej wojny światowej na Pacyfiku czy na Oceanie Indyjskim. No w każdym bądź razie tu im się udało, fajnie poszło i teraz po tym kawałku stalowej historii dane nam jest połazić, zobaczyć, zwiedzić. I idziemy dalej. Został jeszcze jeden punkt tego muzeum, a potem będziemy się zastanawiać, jaki jest dalszy plan zwiedzania tego miasta, bo jest tutaj co zwiedzać. No i ostatni punkt zwiedzania w tym muzeum. Jak widzicie, na ziemi jest obrys kształtu okrętu, z którego została zdemontowana główna nadbudówka i ta wieża artyleryjska. Okręt został zezłomowany, ale te dwie rzeczy poszły do muzeum. Ten bąbel, który jest nad sterówką, czy tam jak to się zwie, e, swego czasu jak ten okręt wszedł w życie, to był unikat technologiczny. Holendrzy do tej pory są z tego bardzo dumni, bo dzięki temu okręt Widział radarem na czterysta kilometrów dookoła. I nikt tego wtedy nie miał. Eee, okrętu już nie ma, wysłużył swoje. A my możemy zwiedzić, my możemy zwiedzić tą nadbudówkę. A w ogóle, a w ogóle to muszę wam powiedzieć, że muzeum jest ciekawie skonstruowane, ponieważ na teren muzeum wejście jest wolne. Nikt nie sprawdza yy, biletów, wchodzi się, no i się łazi. Ale jeżeli ktoś chce wejść do środka, na okręty, czy do tej nadbudówki, czy to jak to nam zwał, czy do budynków, no to wtedy trzeba okazać bilet. Więc tak, żeby sobie połazić pomiędzy, no to na spacer nie ma problemu. Może być. A my wbijamy do środka. Panowie otworzyli drzwi, więc wbijamy. Musimy okazać chyba opaskę, ale pan jest zajęty rozmową, więc nie. A to jest właśnie ten oka, okręt, z którego jest zdjęte to i to. Reszty nie ma, no bo reszta już poszła przerobiono na coś innego. A my, a my schodkami do góry. Popatrzcie się, ile przewodów. No, tu elektryk miał co robić. Au! Adrian, schyl głowę.
Garba musiałem wyprostować.
Idziemy pierw tu, ale tu jest zamknięte, więc,
Chłopie, ja tu musiałem garba wyprostować.
więc idziemy dalej tu. Pokaz multimedialny, żebyśmy myśleli, że płyniemy. Zainstalowano ileś tam ekranów, dzieci mają frajdę. No a my widzimy, co my widzimy? My widzimy to, co widzieliśmy. I tak wygląda wnętrze nowoczesnego okrętu. No dobra, on był nowoczesny kilkadziesiąt lat temu, no niemniej jednak robi robotę. Kazali się ewakuować, idziemy jeszcze piętro wyżej. W ogóle zapomniałem, że tędy można wyjść, szukałem schodów. Dank u wel. Szukałem schodów yy, w środku. Tu jest De Ruyter jeszcze raz. Taki ładniejszy.
Niewiele z niego zostawili, ale tu jest radar nad nami. Tu jest to, z czego Holendrzy byli i są nadal tacy dumni, że pierwsi stworzyli taką rzecz. A te schody są dla nas nieczynne, więc musieliśmy wyjść na zewnątrz. A ten się tutaj gimnastykuje skręceniem. <clears throat> Ale ciasno tu jest. Okrutnie. Ło. No i jesteśmy w środku. Uuu. No to co na to powiecie? Nawet Adrian wygląda na małego w tym wszystkim. Nie wiem, co to cewki, czy jak to się tam nazywa, nie znam się. Ale urządzenie robi robotę. Kawał pięknego radaru, który możemy zobaczyć. mister Selfie. mister Selfie. <laughs> A, tu jest czasza tego radaru. Do czterystu kilometrów wokół to patrzyło. Teraz nie robi to na nikim wrażenia, ale wtedy... Wtedy to było coś. A więc, moi drodzy, e, zwiedziliśmy muzeum. Mam nadzieję, że pokazałem wam takie rzeczy, które was zainteresują. Muzeum, tak jak powiedziałem, można sobie połazić e, po terenie, wstęp wolny, do budynków, do innych rzeczy, do środka, no to już trzeba bilecik. Cena? Nie mam pojęcia. Weszliśmy na Muzeum Kart, no to jest taki roczny abonament, więc, więc ciężko wyczuć. No ale myślę, że jakieś dziesięć dwanaście euro to tak spokojnie sobie za to yy, krzyknął. Yy, Pogoda średnio dopisała, aczkolwiek no, mało wieje, nie pada, to jest sukces. Jak na tą porę roku mamy pełną jesień, zaraz będzie zima. Więc no jest tak jak jest. W każdym bądź razie gorąco polecam muzeum, jeżeli kogoś oczywiście interesuje marynistyka, okręty wojenne i tego typu rzeczy. Zapraszam. Den Helder, koniec półwyspu, Westfriesland, a zaraz obok wyspa Texel, czyli początek e, archipelagu Wysp Fryzyjskich. Też bardzo ciekawe miejsce do zwiedzania. Na pewno się tam wybiorę, ale na pewno nie dzisiaj. Dziękuję bardzo za towarzyszenie. Fajnie, że jesteście. Jak wam się podobało, łapka, subik. Będę wdzięczny. I do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.